Cześć wszystkim, z tej strony Simple i dzisiaj kontynuujemy sobie naszą arenkę Rogue'iem. Sobie nawet poprawię kamerkę. Całkiem pozytywnie. Trzy wygrane, jedna przegrana. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, mam nadzieję na jakieś siedem osiem zwycięstw. Mm. Deck ma troszkę za dużo mid-game'u. Troszkę powinien mieć jakby wymienione, e, <laughs> wymienioną ilość kreatur za cztery many z kreaturkami za dwa many. No ale jakoś dajemy radę. Zobaczymy, na co trafimy. Na Warlocka. Na Warlocka ostatnio przegraliśmy?
Watch your back.
Przegraliśmy albo wygraliśmy. Dwie opcje mamy. Rozdanie średnie. Zatrzymamy niby tą pierwszą turę, ale później nie mamy co za bardzo robić. Ok, już mamy Bukaniera i Bukanier będzie lepszy. To też jest dobre w late game'ie. A Bukanier jest świetny w pierwszej turze, żeby w drugiej turze zagrać to i stradować większość kreaturek. Mogę nawet tak zrobić, bo, bo nie bardzo mam jakby co zagrywać w sensie w trzeciej turze, więc raczej i tak to będzie Hero Power i Pit Snake.
Here we go.
<sighs> Więc zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Ok. I tak wystawię Pit Snake'a, bo e, ta brońka nam nic w tej chwili nie daje, w takim sensie, że, że nie mamy jak jej wykorzystać zwyczajnie.
Here we go.
Nic, y, moglibyśmy w face'a pójść tym jednym damage'a, ale to nie ma żadnego sensu.
Here we go.
W następnej turze mamy dwie opcje, to plus to albo to plus to.
Mind if I roll need? Do I have to?
W takim przypadku zagramy sobie Yy, to plus to, żeby, żeby mu stradować tego minionka. I tyle, zostawmy na razie. W następnej turze możemy całą tą trójkę wystawić, ewentualnie yy, Argent... Yy, ojejku. Ale to było dobre dla niego.
This is our town, scrub. You're not that sharp.
Na razie nie mamy lepszego zagrania, to będzie najbardziej w tempo. Najbardziej się nam będzie opłacało.
Death does not scare me.
Znowu Deathlord. Nie wiem, czemu ludzie go biorą, on naprawdę jest bez sensu. Mm.
To Northrend!
One shot, one kill.
A little cut.
Here we go.
Robimy tak, żeby jak najwięcej minionków nam zostało na bordzie. I bardzo fajnie to wyszło, jeśli nie ma tej takiej kreaturki za sześć many, sześć na sześć. Zadaje jeden damage'a we wszystkie kreaturki, albo Hellfire'a, albo Demon Wratha. To jest bardzo fajnie. Hmm. No co te internety?
So many possibilities.
No nie, no tak się nie robi. Hej, przecież on by to przegrał, no. O! <laughs> Jak widać, nasz przeciwnik się chyba poddał. Więc mieliśmy szczęście. No tak czy inaczej, to już była sytuacja na bordzie, która była dla nas już wygraną tak naprawdę, więc... Więc sądzę, że zwyczajnie przeciwnik się poddał i o tyle nas uratował. A my przechodzimy do następnej gierki. cztery jeden, bardzo fajny bilans, jak najbardziej, podoba mi się.
Jakby się ktoś pytał, to tak, najlepszą arenkę miałem dwanaście trzy. I nawet się zastanawiam, czy, czy nie wrzucić yy, w tle takiego właśnie screena z, z, z moim takim tym paseczkiem, w sensie, że zwycięstwa rankedowe i tak dalej.
Watch your
Fajnie, że ten bukanier nam dochodzi tak mniej więcej co drugą, co trzecią grę. Bo to jest rzeczywiście przydatna kreaturka w pierwszej turze. Zrobimy to w ten sposób, ponieważ on i tak będzie chciał stradować z tym, bo to jest oczywiste.
Here we go.
I bardziej nam się opłaca, jeśli to zrobi w ten sposób.
Reporting for duty.
Nie wiem, po co użył coina. Nie miało to żadnego sensu. No ale cóż, z korzyścią dla nas, więc, więc nie ma co narzekać.
Here we go.
I na razie nie mamy żadnego zagrania. Czasem wejdzie ogr. Chyba że dosta-, chyba że wystawi jakiś sekret, w co wątpię.
For Gnomeregan!
Super. <laughs> Genialna kreatura. No ale cóż, czasami takie trzeba brać, więc, więc, więc może rzeczywiście jakoś to było uzasadnione. W następnej chyba Spiderka wystawimy.
We must cleanse the Sunwell.
Takie mam wrażenie, że to będzie najlepsza opcja. Ojeju. No okej.
Here we go.
Mukla w obecnej sytuacji wcale nie jest taki dobry, ale wziąłem go ze względu na to, że w przyszłości może być jakoś tam uzasadnienie dobre. Zresztą tutaj też przeciwnik nam całkiem ładne tempo na board narzuca. I możemy mieć problemy za chwilkę.
Here we go.
<sighs> Mamy dużo więcej yy, kart, mamy więcej minionków w tej chwili na boardzie. Ale, ale mamy mniej H P. I on może nam teraz wyrzucić jakieś dobre tempo. Więc to jest troszkę ryzyko.
Reporting for duty.
Stradował.
I sail the slimy deeps.
Here we go.
Ok, spróbujmy ustabilizować nas, naszą sytuację. W następnej turze Kodo, atak bronią i Hero Power. Nie wiem, co tutaj możemy jakoś lepiej zrobić może. Mm. Fan of Knivesy?
Reporting for duty.
Przydałyby się.
Reporting for duty.
Mamy jedne w deku bodajże. Eviscerate nic nam nie daje.
Let's get
Here we go.
Walk the plank.
W ten sposób przynajmniej nam nie może stradować Kodo, co jest dla nas najważniejszą informacją. Teraz bardzo priorytet, największym priorytetem jest to, żeby zachować Kodo przy życiu. Ale niestety ma Muklę, co jest beznadziejne dla nas.
Reporting for duty.
Ach. No cóż, zobaczymy, co się dalej stanie. Face? Jakby poszedł face, to by było bardzo dziwne.
Here we go.
The victory is yours.
Ej, on to miał jeszcze szansę wygrać. To znaczy nie wiem, co miał na ręce, ale jeszcze miał szansę. No okej. Okay. W takim razie będzie jedna gierka więcej na odcinku. Bardzo fajna opcja. Chyba że się rozładowywuje bateria, ale nie widzę na razie, więc, więc fajnie, więc super. Tak jak teraz patrzę, to może nawet będzie to osiem zwycięstw, może dziewięć. Tak ogólnie to na początku przewidywałem rzeczywiście taką mniej więcej siódemkę mocną. Ale R N G dopisuje jako tako, więc, więc czemu nie? Czemu by tutaj nie wyciągnąć jakiejś dziewiątki?
Valeera versus Valeera.
Tą pierwszą Walirę jakoś tak szybko wymienił.
I always do. <laughs>
Watch your backs. I always do. Też zawsze patrzę. Nie obracaj się za siebie, bo cię może ktoś przyjmie. Stay in the light. Stay in the light.
I don't have enough mana.
<laughs> Ja już chciałem ten Hero Power. Nie ma tak dobrze. Coin? Hero Power w Bukaniera? Wow. Serio to zrobi? Wow.
Incredible.
Incredible. Incredible. Takie piękne słowo. Incredible. Następny Raptorek. Bardzo fajnie w curve wchodzi. Upsa. No niestety. To się nam troszkę nie udało.
You're not that sharp.
No ale cóż, przydałoby się nam troszkę kart. Fajnie, że mamy fany, bo będzie jakkolwiek dobrać można coś.
Don't mess with Tusk.
Oj, teraz będą całkiem fajne fany.
A little cut.
Okej, całkiem nieźle nam to wchodzi. Zmienimy sobie pozycję. Znowu mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko takowej. Okej. Mm. No tak, to jest najlepsza opcja według mnie.
It's our town, scrub. Yeah, be it.
Hmm.
Hey, hey, you wanna buy a funnel cake?
Więc zobaczmy, co on zrobi. Co nasz oponent nam zaproponuje.
I wonder.
No cóż.
Just me and Mister Fight.
Nie wiem, czy mamy jakiś dobór taki konkretny kart. O, już się nam rozładowuje bateria. Mam nadzieję, że tylko przed odcinkiem zdążę. W sensie zdążę zakończyć odcinek. Nawet sobie zobaczmy. Ok, dziewięć procent. dziewięć procent powinienem zdążyć do końca tą grę rozegrać. Na szczęście nie dostał szarży. Szarża, szarża byłaby dla nas dość mocno zgubna. Shift jest bardzo dobry tutaj. Nawet sądzę, że możemy w ten sposób zagrać.
Here we go.
Teraz nawet mu się nie opłaca tradować. On jest na osiemnastu H P. My mamy dwie karty. A. Potrzebujemy coś z late game'u dobrać. Na przykład tego za dziewięć many. Yy, Krakena. Tak, on jest Kraken. Wydaje mi się, że był. Kraken? Tak, coś takiego.
Here we go.
I know you are too. No cóż. Mam całkiem sporo mid i late game'u, ale, ale przydałby się jakiś dobór kart jeszcze, którego na razie tutaj nie widać.
Here we go.
To może być nasza przegrana, ponieważ zabrakło nam kart. Niestety. O, sap. No okej. Niech będzie.
We are the sword in the shadows.
To już nie jest takie fajne.
Assassinate. A, Kraken. No ten Kraken nie rzuca Ikonkę i i Kodo i Shadow Pan Ridera, tak? Shadow Pan Rider. Żeby nam go sfejdować. Chyba że ma Assassinate. Albo Frost Elemental. Też może być. I chyba ma Lethal w następnej turze, więc, więc, więc to już raczej tyle. Czy tam on coś daje? Nie, bo nie mamy jak zablokować go. Nie mam żadnego taunta. Więc G G. Do zobaczenia, udostępniajcie, subskrybujcie. Do następnych odcinków.